Jakiś czas temu miasto zdecydowało się na to, że biotechnologie to jest jeden z wiodących drive'ów, takich napędów miasta. I konsekwencją tego było między innymi zainwestowanie w Bionanopark. To jest inwestycja, która kosztuje miasto naprawdę spore, spore pieniądze. Wydaje się, że Bionanopark ma jeszcze czasy świetności przed sobą. To jest początek. Realizujemy teraz kolejny etap. Wydaje się, że stworzenie możliwości korzystania z laboratoriów światowej klasy wyposażonych w najlepszy sprzęt to jest właściwy kierunek. To po pierwsze. Po drugie, miasto wcześniej wspierało także na zasadzie inkubowania pewnych firm z zakresu bionano i taki mini inkubator spowodował, że sporo firm właśnie z tego zakresu zaczęło rozwijać się. Wreszcie współpraca z wyższymi uczelniami, wspieranie tego typu kierunków na wyższych uczelniach to są przede wszystkim te kierunki, które miasto bezpośrednio, jeśli ma wpływ bezpośrednio na rozwój tychże przedsięwzięć, realizuje.